Michał Rusinek, Wierszyki domowe. Lektura szkolna. Sprawa wygląda na ponurą, gdy książka staje się lekturą. Czyta się ją tylko z przymusu dla dobrych ocen oraz plusów. To prawda? Nie, to tylko mit. Nie czytać lektur, toż to wstyd. Zwłaszcza gdy są wśród nich fajowe wierszyki, jakim tam, domowe. Przedpokój. Przedpokój wzbudza mój niepokój, bo to ani pokój, ani niepokój. Jakby to wytłumaczyć wam? Przedpokój jest trochę tu, ale i trochę tam. To znaczy trochę tam, ale i trochę tu. KPW. Przedpokój jest przed pokojem, kiedy się wraca do domu. Przedpokój jest za pokojem, kiedy się wychodzi z domu. A gdy się siedzi w domu całkiem po kryjomu, to co się dzieje z przedpokojem? Trochę się niepokoję, bo może wtedy traci orientację i zmienia się w ubikację, bo takie okoliczności sprzyjają kryzysom tożsamości. Próg. Podłożył ci nogę próg, jak on mógł? No, nie mógł, bo przecież progi nie mają ni jednej nogi. I to wszystkie razem wzięte, więc to wprost niepojęte, by ktoś taki jak próg nogę podłożyć mógł. Próg rzecz potrzebna w domu, zapytasz, potrzebna komu? Na przykład framudze. Framuga runęłaby jak długa, gdyby nie trzymał jej nóg właśnie próg. A gdy ktoś się włamie po cichu, nocą, z pomocą wytrychu i stanie na progu niebacznie, to próg skrzypieć jak nie zacznie, skrzypieniem tak skrzypiącym, że wzbudzi się służący i przegoni włamywacza rurą od odkurzacza. Czasami nikt się nie włamuje, a wtedy próg się nudzi i z nudów, co tu kryć, figluje, żeby się pośmiać z ludzi. I wtedy, chociaż nie ma nóg, podkłada ludziom nogę próg. No i mamy tu typowy komunikat podprogowy. Okno. W otwartym oknie się moknie lub zaziębia, albo widzi gołębia. Na zamkniętym oknie, jak się nachucha, można narysować za pomocą palucha. Kiedy to zobaczy mróz, to z zazdrości czasem na szybie rysuje różności. Ale jeśli chodzi o rysowanie ludzika, nie ma ode mnie lepszego rysownika. Jestem lepszy niż mróz. I już. Można też przypadkiem zobaczyć sąsiadkę. Wieszaki. Wszystkie dzieciaki wiedzą, co to wieszaki i że służą one zwłaszcza do wieszania płaszcza lub kurtki, lub pelerynki chłopczyka i dziewczynki. Lecz tak naprawdę wieszaki to są dzikie zwierzaki, zaczepne, rogate i okropnie pyskate. Kto słyszy ich awantury, chowa się do mysiej dziury. Wpłynął pozew, treść w skrócie taka: nie szargać dobrego imienia wieszaka.
Mamy tu jedną taką zasłuchaną damę, która uwielbia wierszyki domowe. I teraz będzie coś dla niej, nawet wycieraczka. Mówimy do nich wycieraczki, one o sobie my cieraczki. Przed każdym domem jak szczeniaczki warują dzielne wycieraczki i wycierają nam kozaczki, butki, kaloszki w różne szlaczki i tenisówki i chodaczki, przez co zostają na nich kłaczki, którymi żywią się biedaczki, mówiąc, że kłaczki to przysmaczki. Ech, wycieraczki, nieboraczki. Owocem uczuć wycieraczki bywają często sześcioraczki. Drzwi. Gdy wieje, leje, mży, zacina, pruszy, grzmi, gdy nocą księżyc lśni i gdy ponure dni, gdy czarodzieje źli, wampiry żądne krwi wokoło krążą i gdy złego coś się śni, to wtedy, wierzcie mi, że dobrze jest mieć drzwi. Powiedzmy też bez oporów, drzwi tamą dla akwizytorów. Zamek. Zamki się robi z piasku na plaży obok lasku, zamki się robi z kamyków w płytkim strumyku, zamki się robi z cegły, jak w czasach bardzo odległych. Zamki są w kurtkach i płaszczach, te błyskawiczne zwłaszcza. No i są też inne zamki, takie w drzwiach koło klamki. Nie trzeba do nich piasku, kamyków, cegieł ani kurtek, prócz tego, że dobrze jest mieć do nich pasujący klucz. Na przykład w średniowiecza mrokach oraz w jaśniejszych ciut epokach. Klucz. Bardzo grzeczny bywa klucz. Tłucze, gdy mu powiesz tłucz. Mruczy, gdy mu powiesz mrucz. Płucze, gdy mu powiesz płucz. Włóczy, gdy mu powiesz włócz. Buczy, gdy mu powiesz bucz. Uczy, gdy mu powiesz ucz. Tuczy, gdy mu powiesz tucz. Kluczy, gdy mu powiesz klucz. I chociaż klucz wad nie ma prawie, lubi się czasem zgubić w trawie. Więc choć nie szczeka i nie ryczy, dobrze jest trzymać go na smyczy. Pod koniec minionej epoki służyły do tego breloki. Łazienka. Łazienka. Gdy pytam, skąd jest słowo łazienka, każdy dorosły stęka i kwęka, jakby się bał, że się komuś narazi. Przecież to jasne, od słowa łazić, bo do łazienki łazi się przecież. I wie to każde dziecko na świecie. W krajach, gdzie chodzi się, a nie łazi, co trudno nam sobie wyobrazić, zamiast łazienki mają chodzienki. Bieganie przeciąga ciut strunkę, bo robi z łazienki biegunkę. Więcej wierszyków domowych w kolejnej części zapraszam.